Sprawy kryminalne związane z rolnictwem, medycyna, kultura. Sporą informacyjną różnorodność mamy dzisiaj w Panoramie Lubelskiej. Kamil Smerdel, witam i zapraszam na serwis informacyjny T V P trzy Lublin, w którym między innymi Wielki Bu ma usłyszeć zarzuty w Lublinie. Unia Europejska wprowadza sprawiedliwe ceny w rolnictwie. Szkolenie obronne za pośrednictwem mObywatela. Patryk M., znany jako Wielki Bu, trafił dziś w ręce polskich organów ścigania. Mężczyzna ostatnie tygodnie spędził w niemieckim areszcie, oczekując na zakończenie postępowania ekstradycyjnego przed niemieckim sądem. Mężczyzna był poszukiwany europejskim nakazem aresztowania, bowiem prokuratura chce mu postawić ciężkie zarzuty.
Patryk M., znany jako Wielki Bu, w przyszłym tygodniu ma usłyszeć zarzuty. Te zarzuty ma mu postawić prokurator z Lublina, zatrudniony w Wydziale Zamiejscowym Prokuratury Krajowej, oddelegowanym właśnie do przestępczości zorganizowanej, bowiem tego dotyczą zarzuty, które ma usłyszeć Patryk M. Śledczy twierdzą, że mężczyzna od lipca dwa tysiące siedemnastego roku do dwa tysiące osiemnastego roku był członkiem zorganizowanej grupy przestępczej, która działając na terenie Polski, Holandii i Hiszpanii trudniła się obrotem narkotykami oraz ma także odpowiedzieć za kradzież samochodu. Patryk M. został zatrzymany na podstawie europejskiego nakazu aresztowania dwunastego września na lotnisku w Hamburgu. Stamtąd miał udać się na Bliski Wschód. Pod koniec października niemiecki wymiar sprawiedliwości orzekł, że ekstradycja go do Polski jest zasadna. Teraz M przebywa w areszcie w Szczecinie.
Wydział Wewnętrzny Prokuratury Krajowej ma zająć się sprawą zamojskiej sędzi, która wczoraj spowodowała wypadek, będąc pod wpływem alkoholu. W zdarzeniu nikt nie ucierpiał, a jego okoliczności przybliża zamojska policja.
Pięćdziesięciodziewięcioletnia kierująca pojazdem marki Suzuki najechała na tył pojazdu marki Honda. W wyniku zdarzenia nikt nie odniósł obrażeń. Policjanci zbadali stan trzeźwości uczestników kolizji. Sześćdziesięciosześciolatek, który kierował Hondą, był trzeźwy, natomiast kierująca Suzuki w organizmie miała ponad półtora promila alkoholu. Kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości zgodnie z polskim prawem jest zagrożone karą pozbawienia wolności do lat trzech, utratą prawa jazdy oraz zakazem prowadzenia pojazdów mechanicznych.
Unia Europejska wprowadzi pojęcie sprawiedliwej ceny, zapowiada europoseł Krzysztof Hetman. Lider ludowców tłumaczy, że rozporządzenie będzie musiało wejść w życie na rynku krajowym i że dzięki temu przedsiębiorcy nie będą mogli płacić rolnikowi za plony poniżej wartości ich wyprodukowania. Działacze P S L u jednocześnie apelują do producentów: zrzeszajcie się.
Sprawiedliwa cena wreszcie ma przestać być teorią, a normą prawną. Mają w niej być zawarte koszty inflacji, energii, produkcji oraz marże. Kupujący nie będzie mógł zejść poniżej ceny, którą podają oficjalne instytucje. Druga zmiana dotyczy samych umów między rolnikiem a odbiorcą. Chodzi o umowy co najmniej półroczne w sytuacji, gdy kupujący chce nagle zejść z ustalonej ceny.
W tej sytuacji będzie można taką cenę renegocjować. Rolnik będzie miał prawo do renegocjowania tej ceny, jeśli nastąpią sytuacje wcześniej nieprzewidziane, a jeśli ktoś się nie zgodzi na tą cenę rolnika, rolnik bez jakichkolwiek sankcji będzie mógł odstąpić od takiej umowy.
Zmiana rozporządzenia zakłada także bardzo mocne wsparcie dla tworzenia grup producenckich. Zrzeszanie się na wzór rolników z zachodu ma dać polskim gospodarzom szansę na przetrwanie na rynku, zwłaszcza w sytuacji klęski urodzaju.
Nie cieszymy się z tego urodzaju. Ten urodzaj jest dla nas swego rodzaju przekleństwem, bo ceny są w zasadzie poniżej kosztów. Jeżeli na, na poziomie kosztów, to, to już jest dobrze przy mm, jakichś gospodarstwach, które nie mają zobowiązań.
Jeżeli oni chcieli się pozbyć tej nadwyżki i nie utylizować, po prostu sprzedali naszym sieciom rzędu czterysta pięćdziesiąt euro za tira ziemniaków i te ziemniaki po przepakowaniu się pojawiły tanie w sieci i one są konkurencyjne dla naszych rolników, którzy nie mają kontraktów na terminowych na sprzedaż płodów rolnych i operują bieżąco na rynku.
Wszystko to w sytuacji, gdy Lubelski Urząd Wojewódzki przyjął trzynaście i pół tysiąca protokołów klęskowych. Wnioski za rekompensaty z tytułu przymrozków już ruszyły.
Będzie dodatkowa też pula środków dla sadowników, którzy ucierpieli w przymrozkach, także będzie jeszcze jeden nabór właśnie dla tej grupy, bo generalnie jak popatrzymy na województwo lubelskie, to najwięcej tych strat jest w powiecie opolskim, kraśnickim, czyli w tych środowiskach sadowniczych.
Unijne regulacje miałyby wejść w życie we wszystkich krajach członkowskich już w przyszłym roku. Europoseł Krzysztof Hetman chce również takich przepisów, które zmuszą do pokazywania marży przez wszystkich w całym łańcuchu dystrybucji żywności. Tak aby konsument wiedział, kto najwięcej zarabia na malinach, paprykach czy marchewce.
A my chcemy, żeby Państwo wiedzieli, co jeszcze w Panoramie Lubelskiej przed nami, a zatem między innymi polsko-ukraińska współpraca okulistów, porozumienie Lubelskiego Centrum Kultury z U M C S-em.
Ale wcześniej o bezpieczeństwie. Dziś rozpoczęły się zapisy do udziału w powszechnych, dobrowolnych ćwiczeniach obronności w gotowości. Zgłoszenia są przyjmowane za pośrednictwem aplikacji mObywatel. O szczegółach opowiedzą Tomasz Maciuszczak i jego gość.
Nie każdy zostanie żołnierzem, ale każdy musi mieć wiedzę, jak zachować się w czasie kryzysu i wojny, mówił wicepremier i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, ogłaszając rozpoczęcie zapisów do tych właśnie ćwiczeń. A jedną z jednostek, które będą je realizować, jest druga Lubelska Brygada Obrony Terytorialnej. Ze mną jest jej oficer prasowy, kapitan Marta Gaborek. Pani kapitan, jak będą wyglądać te ćwiczenia i do kogo są adresowane?
Ćwiczenia adresowane są do pełnoletnich Polaków, którzy chcą nauczyć się, jak działać w przypadku zagrożenia kryzysowego. Zagrożenia kryzysowego począwszy od katastrof naturalnych po konflikty zbrojne.
No i właśnie, jak to będzie przebiegało, bo tu do wyboru są cztery moduły.
Każdy z ochotników, który chciałby przeszkolić się, ma do wyboru cztery moduły. Pierwszy moduł to podstawowy kurs bezpieczeństwa, gdzie uczestnicy będą mogli nauczyć się, jak postępować w przypadku kryzysu, jak przygotować do tego kryzysu dom, jak przygotować siebie, jak przygotować potrzebne wyposażenie do chociażby ewakuacji. Kolejny moduł to moduł medyczny, gdzie nasi uczestnicy będą mogli w praktyce nauczyć się podstaw pierwszej pomocy, jak postępować w przypadku zagrożenia życia, jak tej pomocy skutecznie udzielać. Kolejny moduł to kurs przetrwania, czyli uczestnicy będą uczyć się, w jaki sposób przetrwać w warunkach terenowych, w jaki sposób pozyskać wodę, w jaki sposób zachować się w terenie i jak przetrwać w trudnych warunkach. I ostatni moduł to cyberhigiena. Uczestnicy będą uczyć się, w jaki sposób rozpoznawać dezinformacje, w jaki sposób być bezpiecznym w sieci i ogólnie moduł dotyczący bezpieczeństwa internetowego.
Kiedy rozpoczną się te ćwiczenia i jak długo będą trwały?
Pilotażowy program rozpoczyna się już dwudziestego drugiego listopada, potrwa przez miesiąc, a cały program w pełnej odsłonie będzie dostępny od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Jak się zapisać?
Zapisy do programu są bardzo proste. Należy w aplikacji mObywatel wejść w zakładkę usługi, w zakładkę bezpieczeństwo i w szkolenia obronne. Tutaj wybrać moduł, wybrać lokalizację i interesujący nas termin.
I cała czynność, co najważniejsze, trwa zaledwie kilkadziesiąt sekund i tak jak mogliśmy usłyszeć, można tam wskazać lokalizację, która jest dla nas najdogodniejsza. Po wszystkim otrzymujemy maila z informacją o terminie szkolenia i co istotne, jeśli z losowych przypadków nie będziemy mogli ostatecznie wziąć w nim udziału, też będzie taka możliwość.
Ćwiczenia dotyczące obronności mają oczywiście związek z sytuacją za naszą wschodnią granicą, tak jak ma z nią związek współpraca polskich i ukraińskich lekarzy. W Lublinie medycy z Polski i Ukrainy połączyli siły, by wspólnie rozwijać nowoczesną okulistykę. To tylko jeden z obszarów medycyny rozwijany dzięki projektowi Health Bridges. O mostach zdrowia opowie Maja Matyjaszek.
Praktyka w chirurgii schorzeń oczu jest podstawą. Mimo że ryzyko nieprzewidzianych sytuacji jest niewielkie, trzeba się z nimi liczyć i opanować tę sztukę do perfekcji. Dlatego blisko trzydzieści okulistek z Ukrainy wzięło udział w obserwacji sesji chirurgii na żywo, ćwiczeniach praktycznych i wykładach eksperckich, a wszystko na terenie Kliniki Okulistyki Ogólnej i Dziecięcej Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego numer jeden Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
To jest moja kolejna e, wizyta w Lublinie, na której mam możliwość e, praktykować różne elementy e, katarakty zaćmy e, na kursie okulistycznym międzyregionalnym, który nazywa się Interact Projekt, który jest zorganizowany przez profesora Roberta Rejdaka.
Nie zabrakło symulacji zabiegu na specjalnie przygotowanej aparaturze pod czujnym okiem ekspertów. Nowe horyzonty otwiera innowacyjny projekt Health Bridges realizowany w ramach programu Interreg Next.
Od wielu lat wymieniamy się poglądami, pracujemy w obszarze edukacji. Natomiast działania wojenne przyspieszyły taką współpracę bezpośrednią, pomocową dla pacjentów, dla lekarzy ukraińskich.
Między innymi dzięki osiągnięciom telemedycyny. Na tym nie koniec, dlatego wizytę zarówno na szkoleniach, jak i w murach Uniwersytetu Medycznego złożył wiceminister do spraw weteranów Ukrainy.
І тому сьогодні ця системна
Na tym etapie konfliktu powrót do zdrowia każdego żołnierza i weterana jest dla nas bardzo ważny. Nasi lekarze potrzebują szkoleń, by móc radzić sobie z urazami kombinowanymi, nie tylko amputacjami kończyn, ale też właśnie uszkodzeniem wzroku. Z kolei polscy specjaliści mogą zetknąć się z medycyną wojenną.
To jedno z założeń projektu Mosty Zdrowia wspieranego przez środki europejskie. Obejmuje on różne dziedziny medycyny.
Są tutaj dwa uniwersytety medyczne z Lwowa i Wołynia, wspartego przez Okręgowy Szpital Kliniczny Wołyński. Jest to wymiar niezwykle praktyczny. Zatem tutaj koledzy z Ukrainy przyjeżdżają do nas na, na szkolenia. Natomiast jednym z elementów jest też udział w leczeniu pacjentów z wykorzystaniem też aparatury pozyskanej między innymi do naszej kliniki dermatologii.
Wymierne korzyści płyną też do strony polskiej, na przykład partnera Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego.
Jako szpital partycypujemy w sposób taki, że mamy możliwość modernizacji kliniki dermatologii poprzez wykonanie prac modernizacyjnych oraz zakup sprzętu. I jesteśmy właśnie już na etapie, zakończyliśmy prace budowlane i jesteśmy na etapie wyposażania w sprzęt medyczny i niemedyczny.
Okulistyczna część projektu Health Bridges potrwa do siódmego listopada.
Pozostajemy w temacie troski o zdrowie. O kondycję swoich podopiecznych Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu dba już bowiem od trzydziestu pięciu lat. Jubileuszowi obok koncertu Orkiestry Symfonicznej imienia Karola Namysłowskiego towarzyszą przede wszystkim spotkania z wychowankami i ich rodzinami.
To już trzydzieści pięć lat, odkąd Stowarzyszenie Krok za Krokiem w Zamościu wspiera dzieci i dorosłych z niepełnosprawnościami oraz ich rodziny.
Wszystko zaczęło się od urodzenia mojego syna Michała, więc on był na początku. Ale po pięciu latach grupa rodziców, y, przyjaciół, y, stowarzyszenia powołała właśnie stowarzyszenie do życia. A dwa lata później powstał już pierwszy ośrodek rehabilitacyjny, a potem następne, następne i następne.
Z podopiecznymi pracują terapeuci, logopedzi, psycholodzy i pedagodzy, którzy codziennie pomagają kilkuset osobom.
Od trzech lat chodzę na warsztaty terapii zajęciowej, które mieszczą się na Kresowej dwadzieścia cztery. Rehabilitacja daje mi siłę, walkę oraz samodzielność.
Najnowszym dziełem stowarzyszenia jest rodzinny dom przy ulicy Kresowej w Zamościu. Nowoczesna placówka wspomaganego mieszkalnictwa dla dorosłych osób z niepełnosprawnościami.
Paweł, będąc tutaj, w tym ośrodku, w tym, w tym, w tym domu, bardzo wydoroślał, bym powiedział, stał się bardziej samodzielny. Także my jako rodzice jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego względu, że, że on znalazł swoje miejsce na ziemi.
Zamojski oddział stowarzyszenia ma również swoje terenowe placówki, między innymi w Biłgoraju.
Koło terenowe w Biłgoraju zostało utworzone w dziewięćdziesiątym drugim roku i od tamtej pory tak jakbyśmy byli tym dzieckiem, tak dalej jesteśmy, pomimo tego, że osiągnęliśmy już pełnoletność, to ciągle razem jesteśmy ze sobą, współpracujemy.
Od momentu powołania stowarzyszenie współpracuje z samorządem województwa.
To, co tutaj zostało stworzone z inicjatywy rodziców przy wsparciu administracji rządowej czy samorządowej, jest bardzo cenne, dlatego że organizacje pozarządowe lepiej docierają i realizują potrzeby mieszkańców naszego województwa i rolą samorządowców jest to, aby ich wspierać.
Stowarzyszenie jest również pracodawcą dla prawie trzystu osób zatrudnionych na pełnych etatach.
Kultura w panoramie, a dokładnie porozumienie, które z Centrum Kultury w Lublinie podpisała największa w regionie uczelnia, czyli Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej. Ta instytucjonalna współpraca ma mieć pozytywny wpływ na kondycję psychiczną i aktywności młodych ludzi.
Umowa zakłada, że uczelnia i samorząd współpracę zaczynają już teraz.
Nie myślimy przez pryzmat tylko i wyłącznie roku obchodów, ale myślimy o działaniach procesowych, o działaniach problemowych, o pewnej diagnozie I wykorzystaniu tych tytułów do rozwiązywania także problemów społecznych.
My naprawdę wypracujemy realne narzędzia. Nie chodzi tylko o te finansowe, oczywiście one też są ważne, ale realne narzędzia do tego, żeby wspierać ludzi młodych, ludzi w okresie studiów do rozwoju, do budowania, do sieciowania i do bycia tą wielką wspólnotą.
Nadzorująca wdrażanie programu aplikacyjnego strona rządowa podkreśla, że w dzisiejszych czasach działania aktywizujące młodych ludzi są szczególnie pożądane.
Dzisiaj y, może to być jedno z ważnych narzędzi do walki z, z kiepskim y, stanem psychicznym y, młodzieży studiującej. Y, Młodzieży, która czuje się samotna, ma st- często stany lękowe.
Zarówno studenci, jak i władze uczelni w kontekście kultury uniwersyteckiej wskazują na jeden podstawowy problem – finanse.
Wyzwań przed nami jest niemało w dotychczasowym kształcie i w dotychczasowych realiach. W osiemdziesięciu, a w niektórych przypadkach w stu procentach kultura studencka finansowana jest subwencyjnie ze środków każdej z uczelni.
Jako studenci chcielibyśmy, by kultura studencka była premiowana, co oczywiście nie wydarzy się bez zwiększenia nakładów finansowych czy w ogóle umożliwienia organizacjom kultury akademickiej wnioskowania o takie środki. Także myślę, że zmiany w tym zakresie są, są niezbędne.
Podpisanie umowy odbyło się w ramach trzeciego już Forum Kultury Studenckiej.
A skoro o kulturalnych inicjatywach mówimy, to nie możemy nie wspomnieć o tej lubelskiej, która zdążyła już sobie wypracować renomę. Rozpoczęły się właśnie dwudzieste dziewiąte Międzynarodowe Spotkania Teatrów Tańca.
To międzypokoleniowe spotkanie różnorodnych artystów, estetyk i motywacji, co stanowi też istotę teatru tańca.
Są to spektakle do czytania literalnego, do porozumiewania się mm, słowami, ale do współodczuwania, do współbycia, do współdzielenia energii, która płynie ze spektaklu w kierunku widowni. To są rzeczy, które trzeba uzupełnić swoją własną historią.
O czym opowiada inaugurujący festiwal spektakl pod okiem kanadyjskiej choreografki Jasmine Ellis.
My piece is called Reality Warping, and it's kind of an investigation into our relationship with ourselves.
Tytuł odnosi się do podróży do relacji z samym sobą.
Now that we spend so much time online and social media, we kind of are reevaluating how our relationship with ourselves has changed by that.
Współcześnie spędzamy dużo czasu online i w mediach społecznościowych. Chcieliśmy pokazać, jak przewartościowana została relacja wewnętrzna i relacje z innymi osobami w analogowym świecie.
So we used to put so much importance
Dużą część festiwalu zajmują projekty solowe i duety, gdzie główną rolę odgrywa osobowość artysty. Miłośnicy sztuki z pewnością się nie zawiodą, zachęcają organizatorzy.
Ten festiwal jest specyficznym czasem, kiedy to faktycznie spotykamy się tutaj z różnymi ludźmi, z różnymi kulturami, z różnym ruchem, z różnymi zwyczajami i, i tego staramy się pilnować i to nam towarzyszy.
E, W tym roku mamy e, najróżniejszych gości tak naprawdę z całej Europy.
W programie każdy znajdzie coś dla siebie.
Są to historie bardzo dramatyczne, trudne, naznaczone konfliktem wojennym, tak jak opowieść na, na naszej artystki z, z Ukrainy, czy, ale są też opowieści bardzo ludzkie, mówiące o, przywołujące wspomnienia, wspomnienia dzieciństwa, wspomnienia rodzinne.
Międzynarodowe spotkania Teatrów Tańca w Lublinie potrwają do jedenastego listopada. Głównymi organizatorami są Centrum Kultury w Lublinie i Lubelski Teatr Tańca.
Zejdźmy ze sceny na koniec i pójdźmy w las. Leśnicy, ekolodzy i samorządowcy zastanawiają się bowiem nad przyszłością dwudziestu czterech rezerwatów zlokalizowanych na terenie naszego województwa. Muszą ustalić, czy wciąż żyją w nich te same gatunki zwierząt co kiedyś, zaktualizować cele rezerwatów oraz sposoby ich ochrony. Projekt dotyczy terenów o szczególnych walorach przyrodniczych, które położone są poza obszarem Natura dwa tysiące. O szczegółach prac Michał Hetman i jego gość.
Wyzwanie jest duże, bo w tym momencie toczy się gra o przyszłość jednej czwartej powierzchni rezerwatowej na terenie województwa lubelskiego, bo tyle te dwadzieścia cztery rezerwaty właśnie stanowią. Moim i Państwa gościem jest Cezary Wierzchoń z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Lublinie. Witam Pana bardzo serdecznie. Co w tych planach ma się konkretnie znaleźć? Jakie zapisy, które obronią e, ten naturalny krajobraz tych pięknych e, przestrzeni?
Plany ochrony jest to bardzo istotny dokument planistyczny, który jest ustanawiany dla rezerwatów przyrody. W tychże planach ochrony znajdują się bardzo istotne zapisy. Przede wszystkim jest określony cel oraz przedmiot ochrony w obrębie danego rezerwatu przyrody, czyli może być to zarówno rezerwat leśny, rezerwat florystyczny, faunistyczny. Są określone konkretne gatunki, które są chronione na terenie danego rezerwatu. Ponadto y, są również zapisy dotyczące zidentyfikowanych zagrożeń zewnętrznych i wewnętrznych dla przedmiotów ochrony na terenie danych rezerwatów przyrody. Oraz ponadto w planie ochrony znajdują się również bardzo ważne zapisy dotyczące działań ochronnych. Jest to dokument planistyczny, który wymaga regularnej aktualizacji, tym bardziej jeżeli chodzi o rezerwaty przyrody na terenie województwa lubelskiego. Niektóre z rezerwatów przyrody znajdujące się na terenie województwa lubelskiego zostały powołane, ustanowione jeszcze pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat temu i często bywa tak, że te przedmioty ochrony, które wówczas były w obrębie danych rezerwatów przyrody, uległy zmianie, uległy znaczącej modyfikacji. W związku z tym sporządza się te nowe plany ochrony, aby ocenić stan Dotychczasowych przedmiotów ochrony i czy one na danym rezerwacie jeszcze się znajdują.
Od sporządzenia projektu planu ochrony danego rezerwatu do zaakceptowania tegoż planu ma minąć góra sześć miesięcy, więc wszystko wskazuje na to, że te plany zostaną wdrożone w życie w przyszłym roku. Dodam jeszcze, że projekt ma zapewnione wsparcie unijne. Na badania eksperckie Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska pozyskała ponad dwa miliony złotych.
Rezerwaty mają szczególne walory przyrodnicze, a panoramy lubelskie mają szczególne walory informacyjne, o czym będą Państwo mogli się dzisiaj jeszcze raz przekonać o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Wtedy definitywnie informacyjnie podsumujemy to, co wydarzyło się dzisiaj. Zapraszam, do zobaczenia.